Tak, to są larwy owadów. Dokładniej muchówki o wdzięcznej nazwie czarny żołnierz. I wiem, że nie kojarzą wam się z żywnością, ale postaram się was przekonać, że jest inaczej. <laughs> Ale zacznijmy od głównej konsumentki białka owadów w naszym domu. To Fala. Nasza suczka, która od kilku tygodni już je karmę opartą na białku owadów. No i jej kulinarna przygoda z tą karmą zaczęła się od propozycji firmy Brit, która jest partnerem tego filmu. Chodziło o to, żeby właśnie przedstawić zalety, cechy takiej karmy opartej na białku owadów. Fala nie dała się długo prosić, zresztą ona zwykle w tych sprawach jest dość entuzjastyczna. Ale my oczywiście musieliśmy pogrzebać w źródłach naukowych, żeby sprawdzić, jak to jest z tym jedzeniem białka owadów. I to zarówno przez zwierzęta, jak i przez ludzi. Bo ludzie jedzą owady od zawsze. Właściwie nasza zachodnia kultura jest tu pewnym dziwadełkiem. W większości innych kultur to norma. Na przykład na południu Afryki spożywa się gąsienice ciem, w Azji Południowo-Wschodniej jajka mrówek tkaczy oraz koniki polne, a w Australii larwy ciem z rodziny trociniarkowatych. No ale skoro mamy wołowinę, wieprzowinę, jagnięcinę, drób, no to po co sobie zawracać głowę jakimiś robalami? Powodów jest kilka. Po pierwsze, to kwestia wpływu hodowli zwierząt na środowisko. Znaczy oczywiście owady to też zwierzęta, no ale tu rozróżnijmy kręgowce od bezkręgowców. Jeśli chodzi o kręgowce, to naprawdę ten wpływ na środowisko jest potężny. Największy w przypadku owiec i krów, nieco mniejszy w przypadku świń i drobiu. A konkretnie bydło, żeby wytworzyć 1 kg masy ciała, potrzebuje aż 8 kg pożywienia. W przypadku owadów to są zaledwie 2 kg pożywienia. No i kwestia gazów cieplarnianych. W przypadku hodowli owadów ona jest znacznie mniejsza, na przykład w porównaniu z hodowlą świń, aż stukrotnie mniejsza. No i hodowla kręgowców wymaga mnóstwo miejsca. Ja wiem, że to uroczo wygląda, ale uwaga, aż 26% całkowitej powierzchni lądów, tam gdzie nie ma lodu, przeznaczone jest na pastwiska. No to jest, sorry, ale chore. Na Ziemi jest coraz więcej ludzi. W tym roku, 2022, ma nas już być 8 miliardów. No i spora część z nas chce jeść mięso. Dla wielu stało się ono oznaką dobrobytu, zamożności.
Kłopot w tym, że po prostu nie mamy przestrzeni, żeby hodować tak wiele kręgowców. A z kolei hodowle owadów zajmują znacznie, wielokrotnie mniej miejsca. No i jeszcze owady żywią się tym, co my nazywamy bioodpadami, czyli tak naprawdę hodując je, pozbywamy się części tego rodzaju śmieci. Druga kwestia to etyka, bo przemysłowa hodowla kręgowców naraża je naprawdę na niewyobrażalne cierpienia. To jest w ogóle bardzo trudny i rozległy temat. Ola napisała na ten temat bardzo ciekawy tekst, znajdziecie go w opisie filmu. Zresztą podobnie jak linki do badań, tekstów, różnych materiałów, o których tu wspominam. No a z owadami sprawa wygląda inaczej, bo te warunki, które dla większości kręgowców byłyby koszmarem, czyli ciemność, wilgoć i tłok, dla larw owadów są po prostu wymarzonym środowiskiem. A owady mają zupełnie inaczej wykształcone układy nerwowe i zdaniem specjalistów nie można w ich wypadku mówić o takim odczuwaniu bólu, jaki my odczuwamy w naszym rozumieniu. No i bardzo ważna sprawa jeszcze, larwy uśmiercane są w możliwie łagodny sposób. Z tych i wielu innych powodów hodowla owadów jest coraz powszechniejsza i coraz częściej wykorzystuje się ich białko, a Unia Europejska w 2017 roku już oficjalnie zezwoliła właśnie na wykorzystanie białka owadziego do karmienia zwierząt. No i teraz wracamy do karmy Brit, na którą nasza suczka Fala czeka. Ta karma, jak widać, ma w nazwie Insect and Fish, czyli owady i ryby. Jak się robi taką karmę? Po uśpieniu larwy są sortowane i przetwarzane na mączkę białkową, od której oddziela się tłuszcz. Po zapakowaniu trafia ona do fabryki. Brit produkuje swoją karmę w Czechach, w pobliżu Pragi. Tam mieszana jest z mięsem. W tym wypadku mamy karmę z mięsem ryb. Dodawane są też składniki, z których pochodzą dodatkowe substancje odżywcze i wszystko to jest starannie mieszane. Teraz przychodzi czas na wysoką temperaturę i ciśnienie, które łączą to wszystko w postać dobrze znanej nam karmy. Później czas na matrycę tnącą, która formuje krokiety o końcowym kształcie. Kolejny etap to suszenie i wreszcie rzecz najważniejsza dla końcowych odbiorców. Pokrywanie krokiecików warstwą tłuszczu, która odpowiada za zapach gotowej karmy. Pozostaje jeszcze kontrola, no i końcowe pakowanie w worki, które już dobrze znamy.
No i trafia do nas gotowa karma, która zawiera wszystkie potrzebne zwierzakom składniki. Kiedy pisaliśmy na Crazy Nauce o karmie z białkiem owadów, wiele osób pytało o dwie kwestie. Bezpieczeństwo i wartości odżywcze. No, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to tu jest znakomicie, dlatego że białko owadów jest nawet pod pewnymi względami lepsze od białka kręgowców. Przede wszystkim nie alergizuje i karmy na nim oparte są hipoalergiczne. No i druga sprawa, owady nie przenoszą takich chorób czy pasożytów, które mogą się pojawić w hodowli kręgowców, no więc ten problem po prostu odpada. No i bardzo ważna sprawa, czyli wartości odżywcze. Jak twierdzą specjaliści od żywienia zwierząt, taka karma właśnie oparta na białku owadów zaspokaja wszystkie potrzeby żywieniowe zwierząt. I to zarówno psów, jak i kotów. No a koty są bezwzględnymi mięsożercami, czyli po prostu muszą jeść mięso, dlatego że ich organizm potrzebuje składników, które są dostępne właśnie tylko w mięsie. I jeszcze na koniec chcę powiedzieć o jednej sprawie ważnej. Chodzi o poczucie obrzydzenia. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że to jest taka bardzo umowna, w dużym stopniu kulturowa sprawa. Zależnie od tego, gdzie jesteśmy wychowani, w jakich warunkach, w jakiej kulturze, to obrzydzenie może być różnie odbierane. Dość powiedzieć, że nasze polskie, wspaniałe ogórki kiszone przez sporą część świata odbierane są jako coś absolutnie obrzydliwego, jako po prostu zepsute ogórki. No więc podobnie może być trochę z tym jedzeniem owadów. To jest kwestia umowna, no a psy i koty nie mają takiego problemu. Kto ma psa albo kota, wie, że one mają zupełnie inne podejście do tych spraw. Inne rzeczy mogą zjeść bez problemu, w innych rzeczach się mogą wytarzać, inne rzeczy mogą przynieść. No to jest znowu kwestia umowna, kwestia przyzwyczajenia. A co na ten pomysł mówią same zwierzaki? No chyba im smakuje. Zresztą to białko owadzie podobno ma taki lekko orzechowy smak, więc i krokiciki też takie powinny mieć. Całkiem niezłe, ale nie będę robił fali konkurencji. No i wiecie, razem z naszymi psami, kotami możemy wspólnie coś zrobić dla świata, dla ziemi w prosty sposób, wybierając te produkty, które są dla klimatu, środowiska lepsze.